Podpieranie storczyków. Ta operacja nie jest niezbędna, ponieważ te kwiaty rosną samodzielnie w naturze. Jednak pozwala lepiej zaprezentować storczyki Colette Barthelemy, specjalistka w dziedzinie tych tropikalnych roślin.
Dlaczego należy podpieranie? To po prostu po to, aby uniknąć złamania łodygi. Wybieramy podpórkę odpowiednią do długości łodygi. Używamy małych klipsów, które pozwolą przymocować łodygę do podpórki. I umieścimy podpórkę wzdłuż kwiatowej łodygi, dobrze pionowo. Wbijemy podpórkę obok łodygi kwiatowej. Oczywiście można mieć wrażenie, że uderzamy w korzenie, więc czasami trzeba trochę manewrować z korzeniami, które możemy napotkać. Gdy podpórka jest dobrze wbita, zbliżamy łodygę do podpórki i po prostu przymocowujemy ją w dwóch lub trzech miejscach małymi klipsami. Możesz również zdecydować się na pozostawienie jej, aby opadła bardziej naturalnie. Czasami niektóre mają tendencję do wyginania się w ten sposób, co może być dość ładne. Teraz, gdy nasz Phalaenopsis jest podparty, łodyga kwiatowa jest ładnie zaprezentowana, umieścimy go w osłonie doniczki, aby uniknąć przewrócenia i aby wyglądało to ładniej. Wybierzemy osłonę doniczki odpowiednią do estetyki domu, oczywiście, ale także osłonę, która dobrze utrzyma roślinę. Jeśli chcemy podpierć inną roślinę niż Phalaenopsis, musimy dokładnie przyjrzeć się, gdzie umieścić podpórkę, ponieważ w ten sam sposób posadzę ją prosto, ale trochę za pseudobulbem, a przede wszystkim nie w roślinności, aby nie uszkodzić mojej rośliny. I powoli zbliżam łodygę kwiatową do podpórki, uważając, aby jej nie złamać, ponieważ na tym etapie jest dość delikatna, a zaczynając od dołu, zakładam moje klipsy wokół łodygi kwiatowej i podpórki.
Kwiatostany niektórych storczyków mogą być ciężkie, więc podpórka staje się wtedy niezbędna.